Hej, z tej strony Maciek, tak to kolejny odcinek Adventure Capitalist, jak obiecałem. Angelsy. Zbieramy do 3000. Menadżerowie skończyli się na pieniądze teraz na Angels. Trzeba zbierać. Prawda. Update'y. I ten nieszczęsny dzieciaczek. Wtedy się pomyliłem, to jest kwadrylioner. Dodano nam kapelusik. Fajnie. Wreszcie. No to to było na koniec. Na tyle z tego odcinka. A jeśli chcecie więcej, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Nara.